I co się stało tutaj? Tata nie czekała, jak się obudziłam, jak coś. Ej, zobacz, te włosy to jak w tym, w tym króliku i ta ruda, co chodziła z taką talią, z takimi długimi. Jak to się nazywało? Kto wrobił królika Rogera? Taką falę miała.
To była, to była jego żona.
Królika żona to była? O Boże. Wpadam na szybko, bo chciałam się jakby... Jeżeli ktokolwiek jeszcze się zastanawia, jak bardzo gapowatym można być, jak bardzo ja mogę być gapowata, to wyobraźcie sobie, <laughs> że so, musiałam z Julii telefonu przesłać zdjęcia mm, y, rzeczy z, z snu. No i tak wysyłam jedno za drugim, jedno za drugim. Tak mówię, kurczę, no jakoś tak wolno dochodzą te zdjęcia, bo słyszę, że mi telefon drugi nie wibruje. I takie, o kurde, do kogo ja wysyłam? To jest dla Was pięć sekund, żeby zgadnąć, do kogo wysyłałam zdjęcia. Dwa dni temu Julia wysyłała zdjęcia y, gojenia y, swojej ręki do chirurga, który ją operował. <laughs> Ja tak wysyłam te zdjęcia, wysyłam już w międzyczasie jakby trybie, co tam się dzieje. I dostaję odpowiedź. Ładne, czy to srebro? <laughs> Ja mam takie nagle, Jezu Chryste, wysłałam do chirurga dwadzieścia zdjęć różnych rzeczy i mówię, napisałam, przepraszam bardzo, gapa ze mnie, a on, nic się nie stało, nic się nie stało, czy to jest srebro? Bardzo ładne rzeczy. Ja napisałam, że nie, że to nie jest srebro. No i że jeszcze raz przepraszam, że tak, że to platery i że przepraszam jeszcze raz za zawieszanie.
To platery.
<laughs> Po czym po godzinie odpisał, bo ja szukam ze srebra nastakanników.
Podstakanników.
Podstakanników. Bo wiesz co? Mi się myli z nakastlikami zawsze słowo podstakannik i jak ja łączę sobie, tak jak różne rzeczy, na przykład żuma do gucia, to właśnie coś takiego wychodzi. Także musisz teraz znaleźć dla pana doktora ym, podstakanniki. Podstakanniki to są te takie koszyczki na szklanki.
Muszę usunąć moją konwersację z jedną, z, o, i usunąć ten numer, bo ja... <laughs>
No tak, już dwie ręce zoperowane, to już więcej nie będzie.
Bo czekaj, czekaj, on ma jeszcze dużo innych rzeczy w zanadrzu do operowania.
Ale, ale w stopach nie robią się cieśni. Cieśni kostki na przykład.
Ale możesz mieć, nie wiem, łokieć tenisisty.
Boże, ja mam, ja jestem, ja jestem takim człowiekiem przypałem. Na przykład kiedyś się zagalopowałam w podstawówce i do wychowawczyni na lekcji wychowawczej powiedziałam: mamo. Jezu. Jak ja wykwitłam na czerwono ze wstydu, że ja tak powiedziałam, a przecież nic się nie stało, nie?
Ale to jest, to, to nie o to chodzi. To nie o to chodzi. To mogło się totalnie nic nie stać, a jednak to jest takie, po prostu się zawstydzasz.
Jezu, ale takie niezręczne. Kiedyś też wsiadłam jakiemuś obcemu chłopu do samochodu właśnie pod podstawówką, bo podjechał takim samym jak moja mama samochodem, w tym samym kolorze. Po prostu, no ja nawet nie patrzyłam, kto siedzi za kierownicą, władowałam się na tylną kanapę. Też myślałam, że spłonę ze wstydu.
Poczekaj, mój znajomy kiedyś y, był na imprezie y, i <laughs> trochę za dużo chyba alkoholu wypił, chociaż nie wiem, czy na niego to można tak powiedzieć. I y, zamówił taksówkę, no i wsiadł do tej taksówki, wyszedł przed ten hotel, wsiadł do tej <laughs> taksówki i poprosił, żeby go tam zawiozł na jakiś adres. <laughs> Ale kurwa, okazało się, że wsiadł do, <laughs> do, do policyjnego samochodu.
<laughs>
Mieli koguta, w ogóle nie zajarzył. <laughs> Ale to nie koniec tej historii, bo oni się, wiesz, zaczęli śmiać.
Widzicie, że... Zawieźli go?
No, że o, to ładnie pan, ład, w ładnym pan jest stanie i tak dalej. No i on mówi, że przeprasza, no troszkę się tam ten, no i żeby go zawieźć yy, do domu, to on chciał, nie? I on mówi, dobra, to już pana podrzucimy, nie? I on im podaje adres, no i oni w drugi raz w śmiech po prostu jadą, zawracają na ulicy i na drugą stronę ulicy podjeżdżają. Bo to był ten adres, on w ogóle nie zajarzył. Nie wiem, czy tam wynajmował to mieszkanie, już nie pamiętam, jak to było.
Jezus Maria.
No.
Zwiększyłaś kaliber z wmówienia mamo do wychowawczyni.
To może oznaczać tylko jedno, że idziemy albo do teatru, albo do kina. I to wszystko, bo sala kongresowa jest nieczynna jakieś milion lat już. <laughs>
Idziemy do kina. A właściwie ja trenuję podbiegi.
I twierdzi, że ja, bo ja strasznie szybko chodzę, to znaczy ja w ogóle bardzo lubię chodzić i bardzo dużo chodzę i bardzo szybko chodzę. Ja mniej więcej idę zazwyczaj tak.
A ja trenuję...
Nie, że się oddalam tak szybko. <laughs> A, a, a ja, bo ja trenuję podbiegi przy tobie.
Jak można tak zapierdzielać?
O,
Serio. Kocham ten budynek.
To jest kontrowersyjne zdanie.
Oczywiście, że tak, bo jestem bardzo kontrowersyjną osobą.
Jezu, jak zielono.
Kiedy znowu nie wiadomo, co robić we dwoje, Otelo od Ravensburger wjeżdża na ratunek.
Nikogo nie ma! Ej, to dobra sala jest?
Proste zasady, szybkie rozgrywki i nieprzewidywalne Każdy
Oglądamy takie filmy, jak widać, wybieramy te, na które nikt nie chodzi.
Nuda? Nigdy więcej zupa.
Zapraszam tak naprawdę, wynajęłam dla nas kino. Możemy robić wszystko.
Pewnie. Raczej salę dla nas wynajęła, nie kino, ale to szczegóły. Yeah!
<laughs> Powiem, zacytuję pana Mirka, no pokroiło nas. Krajelnica, a nie film, ale to tylko dla fanów serialu moim zdaniem. I dla fanów Megi. Trzymałyśmy się dzielnie przez cały seans, ale jak już było zakończenie yy, i było, że film poświęcili pamięci Maggie Smith, to po prostu krajelnica. Julia ma nawet krople po łzach na sukience. No. A ja wam zrobię ficik w takich ładnych okolicznościach przyrody. Słuchajcie, obciągnę się troszeczkę, bo ja... Clean girl. Proszę bardzo. Tutaj mam takie kulczyki. Kulczyki. Wyjęłam już swoją czekoladową skórę. Tutaj oficerki i mała czarna. I vintage'owa torebka. Tak to się, moi drodzy, prezentuje. Teraz rozumiem, jakby wielkość tych włości. Włoskie żyrandole. Kogo pokroiło?
Mnie. Ja nie mogę, ja nie mogę chodzić do kina, ja nie mogę chodzić do teatru, jak jest coś wzruszającego, bo mnie kroi. Ja nie mogę, jestem słaba, to nie na moje nerwy. Jesteśmy totalnie sami, nie ma tu już nikogo, wszyscy wyszli. Wszystkie inne sale kinowe są zamknięte.
Jezu, najlepiej!
Dobra.
Welcome to my crib.
<laughs> Uciekamy. Krajelnica.
Mm. Ale tu zawsze wieje. Jest mniej więcej połowa września. I oprócz tego, że ja się bardzo łatwo wzruszam, to myślę sobie o tym, że to jest jeden z ostatnich takich ciepłych wieczorów w tym roku. Będzie trzeba znowu tyle czekać.
Bo to może być tak, że będzie bardzo piękny wrzesień i jeszcze będzie bardzo ciepły październik.
Że jak? No dobrze, ale ty jesteś tylko w sukience.
Bo się lato przesunęło. Cicho. Co?
No jesteś praktycznie tylko w sukience.
Nie, i właśnie, mam koszulę na sobie. Ale
Ja w połowie seansu, jak włączyli klimatyzację, żałowałam, że nie wzięłam jeszcze bluzy.
to jest chyba zawsze zimno.
Mi jest zawsze zimno. Jakbyś miała takie ciśnienie jak ja, kochana, to też by ci było zimno. Tyle ci powiem.
No tak, ty masz ciśnienie.
Ja jakieś sześćdziesiąt na czterdzieści wiem, że jeszcze żyję. Jak niżej, to się zaczynam stresować, ale nie mierzę, więc nie wiem. Eee... Warszawa jest taka piękna. Megi nie żyje. <laughs>
Ale wiesz, że ona w tym serialu już odeszła w poprzednim
Wiem, że przez serialu odeszła już...
sezonu?
I know. Słuchajcie, to jest film dla wielbicieli serialu Downton Abbey.
Tak, bo tak to się nic nie skojarzyło.
Bo tak to nikt jakby nie będzie wiedział jakby nic. Nikt nic. Hm. Co za muchuja. Widzicie to? Jakaś muchuja lata. Hmm. Było to wspaniałe doświadczenie. Oprócz nas była jeszcze jedna osoba w kinie, w sensie w sali kinowej, w, której, w której byłyśmy na seansie. Pamiętam, jak byłam mała, to taką miałam tradycję, że właściwie co niedzielę lub sobotę rano tata woził mnie do Multikina na Ursynowie. Yy, I raz była taka sytuacja i pamiętam jak dziś, że to był film yy, Wampirek. Bardzo dobrze go wspominam. I okazało się, że tylko ja będę na seansie yy, i tata się zapytał i puścili ten film tylko dla mnie, więc yy, to było mega cute. I ja w ogóle od dziecka mam słabość do takich tematów yy, wampirzych, także wszelkie pamiętniki wampirów, wszelkie... Jezu, jak to się nazywało, to wspaniałe, co tam główną, główna bohaterka miała na imię Suki.
Suki, suki, suki. No przypomnijcie mi, Czysta krew? Genialne intro. Jezu, jakie to było genialne intro. Um, no i Pamiętniki Wampirów oczywiście, jeżeli um, jesteście w uniwersum lub kiedyś byłyście, byliście, to dajcie znać, ja oczywiście nie jestem team y, Stefan. Wiadomo. Stefan, e, e. Ale miałam pokazać, właśnie po to odpaliłam tę kamerę, żeby pokazać Wam, że ostatnio w tej falenicy <laughs> nic nie kupiłyśmy. I na tym kole Julia sobie jedną rzecz kupiła i ja kupiłam coś słodkiego. Na pewno kojarzycie, bo już nieraz pokazywałam. Eee, kubki buźki. <laughs> To jest Julia. To bywam ja, jak jestem gapciem. I właśnie strasznie je lubię, bo jak e, robię kawę, to e, czasami specjalnie, właściwie zawsze, wybieram odpowiednią minę dla Lulu i odpowiednią minę dla siebie. Możecie oczywiście być pewni, co to są za miny. Jezu! Jest miseczka. Mega cute. <laughs> I druga. Julia stwierdziła, że to jest ewidentnie pan Mirek, jak coś dobrego je. Zresztą nawet kiedyś e, w ramach niespodzianki urodzinowej zrobiłam taki kolaż, montaż e, z różnych vlogów e, właśnie zbliżenia po pierwszym kęsie i no dokładnie tak. Jestem mega fanką tych e, miseczek i myślę, że no aż powinnam kupić jakieś płatki na mleko, żeby móc zjeść. No ale może zupa też będzie okej, nie? No ja tak myślałam, że można by jeszcze gdzieś było sobie usiąść na jakąś herbatkę, albo na jakiś napar, albo na jakieś coś super, ale że to środek tygodnia, właściwie początek i godzina już była po dwudziestej trzeciej, no to jakby nie wiem, na co liczysz, żabelku, że gdzieś usiądziesz, chyba tylko w maku bym mogła usiąść, a tego już wystarczy. Parzę herbatkę w takim razie w domu. Nie powiem nic nikomu, będziemy robić to na sposobów różnych sto. Tu nie ma mózgu. Tam? Trepanacja, trociny by były, pajęczyny i nietoperze odlatujące. Bye.